Dzień dobry, cześć. Witamy w nowym odcinku naszego vlogu. Jesteśmy w szczególnym miejscu. Tu właśnie
Przejeżdżamy przez Bosfor z Europy do Azji.
przez cieśninę, tak, jakimś podobno nowo otwartym mostem, ale tego nie jestem pewien, to już by trzeba sobie sprawdzić. W każdym razie tak.
Wygląda bardzo nowocześnie.
To witamy w Azji, bo właśnie skończył się most. <laughs> Ten odcinek nam szybko poszedł. Od ostatniego vlogu, tak jak pokazaliśmy, że już wjechaliśmy do Turcji, to cały czas zapieprzaliśmy autostradą i taką drogą ekspresową, czy coś w tym stylu. Nie było co nagrywać, było jedno zatrzymanie się na stacji, żeby przewinąć lisę i tyle, więc
I szybko coś zjedli.
szybko coś zjedliśmy, tak, więc zaczynamy naszą opowieść w Turcji już od azjatyckiej strony i mam nadzieję, że to się wam spodoba. Jakbyście nie oglądali poprzedniego odcinka, to ja mówiłem, że Stambuł opuszczamy. Stambuł jest u nas na kanale 7 lat temu, jak jechaliśmy rowerami do Azji Centralnej, chcieliśmy dojechać do Mongolii, tam sobie można cofnąć, zobaczyć. My tym razem go puścimy, ale będziemy też wracać tą samą drogą, więc może wtedy się na kilka dni zatrzymamy w Stambule. A tymczasem Azjo, witaj! Woo! Dzisiaj będziemy spać w parku. Namiot już mam ustawiony tam za samochodem. Jest ciemno, więc pokażę wam rano, ale tylko powiem tyle, że przyjechaliśmy specjalnie do tego parku, bo <laughs> 7 lat temu też w tym parku spaliśmy, jak jechaliśmy na rowerach. Prawdopodobnie się coś tutaj zmieniło, bo nie rozpoznajemy dokładnie. Tam były takie budki, wiatki i obok huśtawki, ale jest też ciemno. Jutro rano z Lisem się przejdziemy na spacer, to może znajdę to miejsce, to wtedy wam pokażę. Jest już pierwsza w nocy. Nie mam pojęcia, czy trzeba tutaj dodać godzinę, tak mi się wydaje, ale no zegarki się jakby w telefonach nie przestawiły. To jeszcze wam tylko powiem, że przejechaliśmy dzisiaj 500 km. No, oczywiście większość już w Turcji ekspresówkami, autostradami. Tutaj końcówka jakimiś takimi dziwnymi objazdami. Coś, nie mamy jeszcze internetu i po prostu nie wyznaczyliśmy dobrze trasy na Google, tylko z jakiejś tam innej aplikacji ona nas troszeczkę źle pokierowała. Jutro musimy ogarniać internet. To będzie zadanie na jutro i to jest ważna rzecz. Bo tu też nie można tak po prostu kupić karty SIM byle gdzie. Tu są... Znaczy można w każdym salonie, tylko są specjalne pakiety dla turystów. Trzeba pójść z paszportem, jakąś rejestrację zrobić. Nie jest to tak łatwe jak w Polsce. <laughs> Dzień dobry. Zobaczcie, jaka miła pobudka. Akurat gdzie namiot stoi, Jest myty przez system nawadniający. No ale tutaj jest, no, żeby tu rosła trawa, trzeba ją lać wodą. Jesteśmy też zdziwieni, bo tutaj od godzin wczesnych porannych jest już dużo ludzi, oni już zaczynają piknikować, mają jakieś takie samowary, gdzie gotują herbatę, grille, spotykają się całymi rodzinami. I jak tu wczoraj przyjechaliśmy o 1:00 w nocy, to ten park, wyobraźcie sobie, był jeszcze pełen ludzi. No potem troszeczkę opustoszał, ale już od rana jest masa ludzi, a my też korzystamy z tej wiatki. Zrobiliśmy jajecznicę na ukraińskim sale. Jeszcze takowy mamy, ale to był ostatni kawałeczek.
<laughs> Właśnie widziałam tutaj przez okno park i chyba to był ten park, gdzie 7 lat temu nocowaliśmy, a nie tam, gdzie teraz byliśmy. To jest jakieś 10 kilometrów mniej, 5 kilometrów dalej, 8, o, 7, bo teraz już minęliśmy.
8.
7 kilometrów dalej niż tamten. Bo ja pamiętałam, że tam jest jakaś górka, a Maciek mówi, jaka górka, tu nie ma górki, a tu była górka. To był ten park. Więc nie spaliśmy w tym samym. A i dowiedzieliśmy się, dlatego jest tak dużo ludzi w parku, Maciek.
No, spotkaliśmy takiego rowerzystę i on twierdzi, że to jest koniec Ramadanu. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest prawda, bo nie mamy teraz internetu, żeby to sprawdzić, ale jest możliwe i wtedy oni 3 dni świętują.
Mi się wydawało, że Ramadan już dawno się skończył, bo dawno temu się zaczął, ale może to jest moje poczucie, ale mamy znajomą w Kirgizji, jeszcze z poprzedniej podróży, która mi właśnie 2 dni temu chyba wysłała jakieś pozdrowienia z jakimś świętem, więc to pewnie to święto.
A teraz wam jeszcze Dorenda będzie pokazywać tą drogę do przodu tam przez jakieś 30 sekund i wyobraźcie sobie, że myśmy tą drogą jechali 7 lat temu. Tutaj nie ma innej opcji, żeby jechać rowerem, po prostu jedzie się niemal autostradą, chociaż to nie jest autostrada. Autostrada jest równolegle po naszej lewej stronie. Ona byłaby płatna, my już sobie teraz wybieramy drogi bezpłatne, one są również szybkie, ale no niestety dla rowerów nie są zbyt fajne, ale to myślę, że jak będzie rozwinięcie dróg na Ankarę, to już będzie o wiele mniejszy ruch i tam wtedy już pamiętam, że rowerami się jechało bardzo dobrze. To pierwsza misja została wykonana, ale faktycznie jest dzisiaj święto, bo niełatwo poszło zakup tej karty. Dorenda, ja siedziałem tutaj z dzieckiem, bo na początku nie miałem miejsca parkingowego, stałem na ulicy, ale potem się zwolniło, więc zajechałem tutaj. No normalnie można tu parkować. A Dorenda obskoczyła najpierw 2 punkty, nie udało się, potem jeszcze zrobiła rundę po mieście i w końcu...
Chyba w 10 salonach trzech różnych operatorów byłam, jeszcze kilka zamkniętych widziałam. Jeden był otwarty, ale dzisiaj nie sprzedają takich kart.
No ale co, w końcu kupiłaś i...
W końcu kupiłam za 1200 lir, czyli jakieś 36 euro, 20 gigabajtów w operatorze Turkcell. To jest podobno według internetu najdroższe, ale ja nie zauważyłam różnicy, znaczącej różnicy w cenie, bo w każdym salonie po prostu jest inna cena.
Ale nie było nigdzie taniej, nie?
Najtańsza oferta to była 1100 lir za 15 gigabajtów, ale to było w Turkish Telecom, który podobno ma dużo gorszy zasięg.
Wow. Czyli opłacało się dopłacić stówkę, mieć więcej giga i
Lepszy zasięg, lepszą prędkość.
no ale 36 euro, no niestety troszeczkę to kosztuje, to jest strasznie drogo i nie wiem, nie rozumiem dlaczego, że w ogóle nie ma zwyczajnych prepaidów, tylko trzeba się rejestrować jako turysta
To jest strasznie drogo. Są, bo dla Turków są zupełnie inne ceny.
dla Turków. No, czyli zawsze ten, który przyjeżdża za granicę, ma gorzej, tutaj, przynajmniej tutaj.
Tak, z obcym paszportem, jak nie mieszkasz tutaj, to masz dużo gorzej.
Jak nie jesteś rezydentem.
Tak.
No niestety takie życie, no musieliśmy zapłacić, no bo chcemy mieć z wami kontakt, jakieś filmy wrzucić od czasu do czasu i tak musimy się hamować. 20 giga to nie jest tak dużo. Jeszcze sobie zjemy takie jedzonko dobre. Do tego ayran. A to nie wiem, jak się nazywa, a może Dorenda pamięta. I co to jest? Jak się nazywa, pamiętasz?
Nie.
<laughs> Myślę, że może pamiętam.
Nie, to była chyba ananas. Zaraz mogę wam pokazać na menu.
Ale jest mas.
Mhm.
No i w zasadzie mamy internet, więc będziemy mogli dalej jechać. Jeszcze się tylko zastanowimy gdzie, ale prawdopodobnie kierunek Kapadocja. Wczoraj się zastanawialiśmy z Dorendą, kiedy ostatnim razem byliśmy w Azji. No, w Turcji byliśmy 7 lat temu, ale byliśmy jeszcze później rok później w Gruzji i no po drugiej stronie Kaukazu w Rosji, więc powiedzmy, że to też była Azja. Byliśmy 4 lata temu, jeszcze przed ruszeniem Lisy, na Bliskim Wschodzie, Jordania, Izrael, Egipt, no ale to z kolei Bliski Wschód i Afryka, tak, więc no, wychodzi, że dawno temu byliśmy. No ale to, co się później działo, no to nas po prostu troszkę wstrzymało. Dzisiaj jest święto, to wszystko się potwierdza i ludzie są na ulicach, nie pracują, chociaż niektóre sklepy są czynne, nie wszystkie, ale świętują, widać, że świętują.
Większość.
A my jeszcze musimy obczaić wymianę kasy, bo Dorenda wydała całe pieniądze na internet, gotówkę całą.
To można było płacić tylko turecką kartą.
Ale tu są jakieś bankomaty. Zobaczymy, czy to się uda. PIN znasz?
1, 2, 3, 4?
Tak. No, znaleźliśmy nawet 5 różnych bankomatów obok siebie, ale w tych wszystkich 5 tak coś w ramach 8-9% z prowizji się płaci, więc zobaczymy jeszcze, że może po drodze będzie jakiś kantor czy coś takiego. Kto szuka, nie błądzi. Opłaciło się obok, okazało się, że jeszcze jeden bankomat jest Ziraat Banku, a tam jest bez prowizji, więc mamy kasę.
Hura dla Revoluta. No to można powiedzieć, że już mamy ogarnięte, możemy jechać. Tu właśnie na stacji benzynowej zatankowałem samochód. Litr kosztuje 38 lira, to jest troszeczkę powyżej 1 euro. W przeliczeniu na polskie złotówki to wychodzi 4,70. Także mi się wydaje, że to jest dobra cena. Zobaczymy, jaka jakość paliwa. Na razie najlepszą jakość, jaką miałem, to było paliwo mołdawskie. Ale zobaczymy, jakie będzie tu.
To widzicie, my jedziemy tutaj bezpłatną drogą, a obok jest płatna autostrada. To można trochę szybciej. Ale ta droga też jest całkiem dobra.
Jak dla mnie to jest bardzo dobra droga, bo ten odcinek jest naprawdę super. Tam wcześniej od Stambułu, no przejechaliśmy dzisiaj 150, 180 km, no to było taka aglomeracja i tam co parę kilometrów jakieś tam światła, ograniczenia prędkości, ale tutaj już się fajnie jedzie. Krótka przerwa, żeby lisie dać coś do jedzenia, a za 16 km jadąc dalej, dalej będzie rozjazd dróg. Jedna droga pójdzie tak jakby częścią lądu, ale później zejdzie na Morze Czarne, a druga na Ankarę. My sobie skręcimy na Ankarę, ale jak byliśmy poprzednim razem, to właśnie pojechaliśmy dalej prosto. Jeśli będzie możliwość, to jeszcze tam zatrzymam i wam pokażę to miejsce, bo od tamtego miejsca już będziemy jakby poznawać nowe terytoria Turcji, no bo tą całą trasę jechaliśmy na rowerach.
A to jest to miejsce, gdzie odbiliśmy na Samsun. Teraz jedziemy tutaj, a tam jest Samsun. Na Samsun.
Ale są drogi. W dół i do góry.
Zbliżamy się już do Ankary. Powoli zachodzi słońce, bo jest prawie 8 godzina. A my jeszcze trochę dalej pojedziemy, żeby jak najbliżej dojechać do Kapadocji dzisiaj. I wtedy jutro mamy czas, żeby zwiedzić to piękne miejsce. A ja siedzę z tyłu, żeby Lisę karmić. Ona je kolację w samochodzie dzisiaj, żeby trochę zaoszczędzić czasu. A my zjemy dopiero jak dojedziemy, myślę. Albo nie zjemy, może już nie będziemy głodni. Zjemy tylko trochę orzeszków. A tak wygląda Ankara z autostrady. Widziane. Bloki. Plac zabaw. Boisko.
No to jest obwodnica, więc centrum może wyglądać inaczej. Zresztą ona się tam, widzę, strasznie, strasznie ciągnie. Jak się tak jedzie do późna w nocy, to nigdy się nie wie, jak się trafi na nocleg. No, jest już 11:30 i tak postanowiliśmy, że jednak pójdziemy spać. To za mną, co widzicie te światełka, to jest dworzec autobusowy. A tutaj jest taki parking, pewnie dla ludzi, którzy zostawiają samochody, jadą gdzieś do pracy, czy gdzieś tam dalej. No i po prostu tutaj znaleźliśmy miejsce. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Samochód, jak widzicie, stoi tutaj, a zaraz za samochodem jest już rozbity namiot. O, tu go troszeczkę widać. Lisa już jest w środku. A my też. A, Dorenda wychodzi. Jak się, Dorenda, to miejsce podoba?
Łatwiej mi będzie to powiedzieć.
Dorenda mówi, że jutro rano wam powie. <laughs>
Nie, na razie wygląda spoko.
Na razie wygląda spoko.
Jest ładne.
To resztę powiesz rano.
No dzień dobry. Mama poranek. Już nie jest tak bardzo wcześnie, ale miałem powiedzieć, jak się spało. I spało się bardzo dobrze. Było cicho, było spokojnie, nikt nie przyszedł. Tylko o 7 już było tak gorąco, że nie dało się wytrzymać w namiocie, bo słońce świeciło. No ale ogólnie tak na parkingu przy dworcu autobusowym nikt nie przyszedł, nikt nie zwrócił uwagi, że nie można tutaj spać czy coś takiego, więc w Turcji nawet w takich miejscach chyba spokojnie można biwakować.
My mamy jakieś 120 km i powinniśmy dojechać do Kapadocji, znanego, no to już wam nie będę mówił, to wszystko zobaczycie w następnym vlogu, ale na pewno kojarzycie Kapadocję.
Więc co, my się, słuchajcie, zabieramy za śniadanie. Z wami się pożegnamy, także dzięki za lajki, suby, komentarze. To dla nas wiele znaczy, pomagacie nam w tej podróży, a my z miłą chęcią pokazujemy wam świat. Także trzymajcie się i śledźcie nasz kanał. Oglądajcie kolejny vlog. Jeśli możecie, również udostępniajcie, bo YouTube nam troszeczkę obniża nam wyświetlenia filmu. <laughs> Pa! Całusy!
Pa.
Hej!